Po raz drugi zaprosiliśmy przedsiębiorców, żeby przede wszystkim podkreślić cel współpracy i wspierania lokalnych firm, ponieważ rozwój gminy Złocieniec zależy w bardzo dużej części od nich właśnie. Jako samorząd chcemy współpracować z biznesem, żeby wypracować jak najkorzystniejsze modele do współpracy i pomocy dla lokalnych firm. Z całego serca dziękuję przedsiębiorcom, że skorzystali z zaproszenia na to spotkanie. Widzę też taką dużą dozę i taką potrzebę nawiązania takiej współpracy i przynajmniej wysłuchania. Ja chcę i podkreślam, że zależy mi na komunikacji z przedsiębiorcami. Mam nadzieję, że uda nam się wypracować takie modele i strategie, które naprawdę rzeczywiście im pomogą, a nie tylko będą kolejnym sloganem.
Takie zebranie jak najbardziej jest potrzebne. Jest to powielanie informacji, które nie wszędzie możemy znaleźć. Przedsiębiorcy jako my mamy dość dużo obowiązków własnych, więc to nie zawsze mamy ten czas i możliwość poszukania jakichś dodatkowych wsparć, które na pewno pomogą nam na rozszerzenie swojej działalności.
Według mnie jak najbardziej to jest dobra droga, poprawna, jeżeli chodzi właśnie o rozwój przedsiębiorców. Dowiedziałem się o nowych, aktualnych tutaj dofinansowaniach właśnie z Urzędu Pracy i no, cały czas to się zmienia. Zmieniają się te dofinansowania. Nie wiem, czy na pewno skorzystam, ale już wiem, że no, na pewno będę o tym myślał, na pewno przemyślę te uwagi. Myślę, że warto zapraszać właśnie takie firmy i takie instytucje właśnie do rozmów.
Spotkanie było bardzo przydatne. Przynajmniej widzimy, że pani burmistrz interesuje się sprawami przedsiębiorców, czego wcześniej nie było w naszym mieście. Ja jestem z niego bardzo zadowolona. Tak? Nie wiem, czy akurat nasza firma skorzysta z tych tutaj konkursów, tak? Ale no, wiemy, że istnieje taka możliwość i na pewno się z nią zapoznamy.
Myślę, że takie spotkania są jedną z najważniejszych w sensie integracji, tak? W sensie można powiedzieć swoje pomysły, może bardziej też i grupowo zacząć grać, tak? W sensie no, siła jest w grupie i jeżeli zaczniemy o tym rozmawiać, zaczniemy się poznawać, mimo to, że jest mała tu społeczność i każdy niby się zna, ale to jest takie spotkanie, na którym możemy naprawdę zacząć rozmowę w jednym kierunku. Jesteśmy mieściną, która powinna być zwartą i pewną tego, do czego dążymy, Złocieniec ma potencjał ogromny. Jesteśmy, jakby tu nie powiedzieć, miastem turystycznym i na tym musimy się też skupić.
W tą stronę trzeba iść, dlatego że no, miasto jak najlepiej wygląda burmistrz, jak się spotyka z przedsiębiorcami, rozmawia z nimi, tak, i mają jakiś własny cel, tak.
Z naszego zaproszenia na spotkanie skorzystała m.in. lokalna grupa działania.
Ruszamy z nowymi naborami, z nowego podejścia wspólnej polityki rolnej na lata 2023-2029. Dzisiaj spotkanie było z przedsiębiorcami, którzy już prowadzą działalność gospodarczą, czyli jest to oferta, która za chwilę będzie dostępna. Od 10 marca do 24 marca planujemy nabory wniosków właśnie dla osób, które rozszerzają działalność gospodarczą. Na sali były osoby, które już skorzystały ze wsparcia z poprzedniego okresu programowania i te osoby były również zainteresowane rozszerzeniem swojej działalności o nowe kody PKD, o nowe specjalności, jak również pojawiły się osoby, które wcześniej nie korzystały z dotacji. Dla nich to są nowe rzeczy. Pytania dotyczyły warunku stworzenia miejsca pracy, trwałości projektu, tak, środków, które są dostępne w naborze, alokacji w naborze, także dosyć były techniczne i szczegółowe.
Z zaproszenia skorzystał również Powiatowy Urząd Pracy.
Bardzo się cieszę, że odbyło się spotkanie z pracodawcami, bo jest to nasz najważniejszy partner na rynku pracy. To oni tworzą miejsca pracy. Skupiłam się na tym, jakie nowe formy są przewidziane po nowelizacji ustawy. Będą zmiany, te zmiany są dosyć korzystne, ponieważ zawarcie z nami umowy w ramach zatrudnienia przy pracach interwencyjnych spowoduje dofinansowanie wyższe prawie dwukrotnie. W przypadku stażu jest możliwość uzyskania większego stypendium miesięcznie przez osobę bezrobotną, a pracodawca, który zakończy taki staż nabyciem umiejętności, kwalifikacji potwierdzonych certyfikatem, może uzyskać premię za każdy miesiąc uczenia tego bezrobotnego.
Na dzisiejszym spotkaniu zapoznaliśmy również przedsiębiorców z aplikacją mMieszkaniec, dzięki któremu będzie m.in. możliwość korzystania z aplikacji, mZgłoszeń, ogłoszeń, konsultacji, ale przede wszystkim modułu dedykowanego dla przedsiębiorców.
Odbyliśmy drugie spotkanie z przedsiębiorcami. Podczas spotkania jednym z jego elementów było m.in. zaprezentowanie nowej usługi, która będzie dostępna w naszym urzędzie. Będzie to M-Karta Mieszkańca. Taka M-Karta Mieszkańca pozwoli mieszkańcom skorzystać ze zniżek, które zaoferują nasi przedsiębiorcy z terenu miasta i gminy Złocieniec. Taki przedsiębiorca będzie umieszczony na naszej stronie internetowej, będzie mógł sobie zrobić swoją wizytówkę, zareklamować swoją firmę, a zarazem korzyścią dla mieszkańca Będzie rabat, który udzieli posiadaczowi takiej M-karty mieszkańca.
Bardzo mi się spodobała możliwość tej M-karty. Zobaczymy, wiadomo, jak to wyjdzie w praktyce, ale wydaje mi się to dużym wsparciem dla naszych lokalnych przedsiębiorców, bo to będzie dla nich dobra promocja, za którą nie będą musieli jakoś wyjątkowo płacić, tak? No bo z tego, co zrozumieliśmy, to będzie darmowa aplikacja, tak? I również też dostępna dla osób nieposiadających smartfonów, czyli w jakiejś tam karcie legitymacji, tak? Więc również dla osób na przykład starszych, tak jak moja mama, która też będzie mogła skorzystać z informacji.
Bardzo mnie zainteresowała aplikacja, która będzie wdrożona, gdzie będę mógł właśnie jako firma się zareklamować i dać jakiś rabacik dla mieszkańców.
Fajnym pomysłem oczywiście jest M-Karta, M-Obywatel, mieszkaniec. To też jest na pewno fajny projekt, o którym dzisiaj dopiero usłyszałem.